Nazywam się Natalia. To, co wam dzisiaj opowiem, pokazało mi, że miłość rodziców czasami ma cenę i nie zawsze chodzi o pieniądze. Dorastałam w Krakowie z dwoma braćmi, Kamilem i Jakubem. Kamil jest starszy o rok, Jakub młodszy o dwa lata. Od zawsze byłam środkowa, zawsze niewidzialna. Każde urodziny Kamil'a były wydarzeniem. Rodzice wynajmowali salę, zapraszali pół szkoły, organizowali animatorów. Jakub dostawał podobnie wielkie imprezy, prezenty, uwaga. A ja. Kochanie, nie stać nas w tym roku, mówiła mama. Może mała impreza w domu, dodawał tata. Mała impreza w domu oznaczała tort i dwie koleżanki. Podczas gdy moi bracia mieli skoki na trampolinie i pokazy magików. Miałam dziesięć lat, gdy zapytałam, dlaczego Kamil ma wielką imprezę, a ja nie. Bo urodziny Kamil'a są w czerwcu, a twoje w grudniu. W grudniu są święta, dużo wydatków, tłumaczyła mama. A urodziny Jakuba są w styczniu. To co innego. Dlaczego? Nie żądawaj tylu pytań, Natalia. Przestałam pytać. Ale nie przestałam obserwować. Kamil chciał gitarę, dostał za trzy tysiące. Jakub chciał Playstation, dostał najnowszą wersję. Ja chciałam laptop do szkoły, dostałam używany od cioci, który zacinał się co 5 minut. Laptop to laptop, powiedział tata. Bądź wdzięczna. Byłam. Byłam wdzięczna za każdy okruch uwagi. Gdy miałam 16 lat, Kamil skończył liceum. Rodzice zorganizowali wielką imprezę, wynajęli salę bankietową w luksusowym hotelu. 150 osób, catering, DJ, wszystko. Ile to kosztowało? zapytałam mamę. 20 tysięcy. Ale Kamil na to zasłużył, skończył z wyróżnieniem. Ja też skończyłam gimnazjum z wyróżnieniem. Dostałam tort z cukierni i obiad w restauracji we czwórkę. Nie mamy teraz pieniędzy na wielką imprezę, wyjaśniła mama. Rozumiesz, prawda. Rozumiałam. Rozumiałam, że nie jestem priorytetem. Lata mijały. Kamil dostał samochód na osiemnastkę używanego golfa, ale samochód. Jakub dostał motor na swoją. Ja dostałam zegarek za sto złotych. Dziewczyny nie potrzebują takich rzeczy, powiedział tata. Skończyłam liceum, poszłam na studia ekonomię w Warszawie. Wzięłam kredyt, pracowałam na pół etatu w kawiarni. Rodzice dawali mi tysiąc złotych miesięcznie na życie. Kamilowi płacili za mieszkanie dwa tysiące czynszu. Jakubowi kupili mieszkanie, dwudzieste urodziny, inwestycja w przyszłość. Mnie? Tysiąc złotych i musisz się nauczyć samodzielności. Rok temu, w święta, usiedliśmy wszyscy razem. Kamil opowiadał o swojej nowej pracy w korporacji. Jakub o studiach MBA, które rodzice mu finansowali czterdzieści tysięcy rocznie a ty, Natalia zapytał tata jak ci idzie dobrze. Pracuję w dziale finansowym w firmie konsultingowej. Ile zarabiasz? Zapytał Kamil. Sześć tysięcy. To niedużo, skwitował. Rodzice kiwnęli głowami. Nie powiedziałam im, że to była moja pensja rok temu. Teraz, po awansie, zarabiałam dwanaście tysięcy. Ale po co mówić? Potem mama oznajmiła. Kamil ma świetną wiadomość. Kamil uśmiechnął się szeroko. Zaręczyłem się. Wszyscy gratulowali. Mama płakała ze szczęścia. Tata otworzył szampana. Będziemy planować wesele, powiedziała mama. Chcemy coś pięknego dla naszego syna. Ile planujecie wydać? Zapytałam. Sto tysięcy. Może więcej. Kamil zasługuje na bajkowe wesele. Sto tysięcy. Na wesele. Podczas gdy na moje wszystkie urodziny razem wzięte wydali może dziesięć. Wstałam od stołu. Muszę iść. Już. Mama wyglądała na zaskoczoną. Zostań jeszcze. Nie mogę. Mam sprawy. Wyszłam i przez całą drogę do domu płakałam. Nie z zazdrości. Z bólu. Bólu, że nigdy nie byłam wystarczająco ważna. Następnego dnia podjęłam decyzję. Skoro rodzina mnie nie docenia, zbuduję własną rodzinę, z ludzi, którzy mnie chcą. Skupiłam się na pracy. Brałam każdy projekt, każdą nadgodzinę. W pół roku dostałam kolejny awans, kierownik zespołu, 18 tysięcy miesięcznie. Zaczęłam inwestować, akcje, fundusze, nieruchomości. Czytałam wszystko o finansach osobistych, o budowaniu majątku. Nie miałam nic do stracenia. Rok później byłam dyrektorem działu, 28 tysięcy miesięcznie plus premie. Mój portfel inwestycyjny? 300 tysięcy złotych. Nie mówiłam rodzinie. Oni i tak tylko mówili o weselu Kamila. Już wybieramy salę. Będzie w pałacu pod Warszawą. Przyjdzie 300 osób. W międzyczasie poznałam Adama, kolega z innej firmy. Spotykaliśmy się na branżowych eventach. Był ciepły, inteligentny, ambitny. Zaczęliśmy się spotykać. Po sześciu miesiącach wprowadził się do mnie. Po roku poprosił mnie o rękę. Proste, szczere, na plaży o zachodzie słońca. Bez kamery, bez show. Tylko my. Zaplanowaliśmy ślub kameralny, pięćdziesiąt osób, nad morzem. Wynajęliśmy piękną willę z widokiem na Bałtyk. Wszystko eleganckie, ale przesadzone. Koszt pięćdziesiąt tysięcy. Zapłaciliśmy sami, ja i Adam. Nie chciałam ani grosza od rodziny. Wysłałam zaproszenia. Rodzice zadzwonili tydzień później. Natalia, dostaliśmy zaproszenie powiedziała mama. Tak. Nie wiedziałam, że masz chłopaka. Mam. Narzeczonego. Kiedy planowaliście nam powiedzieć? Mówię teraz. Cisza. No dobrze. Kiedy się poznamy z nim? Na ślubie. Ale, ale my chcemy pomóc w organizacji. Nie trzeba. Wszystko jest już zaplanowane i opłacone. Opłacone? Mama brzmiała na zaskoczoną. Skąd masz pieniądze? Zarobiłam. Ile to wszystko kosztuje? Pięćdziesiąt tysięcy. Usłyszałam jak mama łapie oddech. Pięćdziesiąt. Skąd, i jak? Pracuję, zarabiam, oszczędzam. W przeciwieństwie do Kamila, nie czekałam, aż ktoś mi to da. Tata wziął telefon. Natalia, dlaczego jesteś taka niegrzeczna? Niegrzeczna? Organizuję własny ślub za własne pieniądze. To niegrzeczne. Wiesz, co mam na myśli? Zachowujesz się, jakbyś nas nie potrzebowała. Bo nie potrzebuję. Nauczyliście mnie tego, kropka. Rozłączyłam się. Dwa tygodnie później mama przyszła do mojego mieszkania, nie spodziewa. Wyglądała na zdenerwowaną. Musimy porozmawiać. Wpuściłam ją. Usiadła w salonie, rozglądając się. Ładnie, tłumasz. Dziękuję. Ile płacisz za wynajem? Nie wynajmuję. To moje mieszkanie. Kupiłam rok temu, kropka. Kupiłaś. Wyglądała, jakby nie rozumiała słów. Za ile? 500 tysięcy. Kredyt na 300, reszta moja wpłata. Mama pobladła. Skąd miałaś 200 tysięcy? Zaoszczędziłam. Zarobiłam. Zainwestowałam. Ile zarabiasz? Teraz. 32 tysiące miesięcznie plus premie kwartalne. Mama usiadła ciężko. Ale, ale ty mówiłaś, że zarabiasz sześć? Rok temu zarabiałam sześć. Dostałam awanse. Dwa. Ale nie mówiłam, bo nigdy nie pytaliście szczerze. Natalia. Mamo, czy wiesz, ile razy na moich urodzinach słyszałam, nie stać nas? Podczas gdy tydzień później Kamil dostawał prezenty za tysiące? To było inaczej. Nie było. Przez całe życie byłam mniej ważna. Kamil dostał samochód, Jakub mieszkanie, ja dostałam zegarek. Kamil ma wesele za sto tysięcy, a gdy ja organizuję za pięćdziesiąt, za własne, jesteś zszokowana. Mama płakała. Nie chcieliśmy, żebyś czuła się gorsza. Ale czułam. Zawsze. Przepraszam. Za co konkretnie, mamo. Za wszystkie urodziny bez imprez. Za wszystkie prezenty, których nie było. Za to, że nigdy nie byłam dość ważna. Za wszystko? Przepraszam za wszystko. Siedziałyśmy w ciszy. W końcu mama zapytała: Możemy przyjść na twój ślub? Naprawdę? Jesteście zaproszeni. I i poznamy Adama? Na ślubie. Wyszła cicho. Wiedziałam, że coś pękło między nami. Może nie do naprawienia. Tydzień przed ślubem Kamil zadzwonił. Natalia, musimy pogadać. Spotkaliśmy się w kawiarni. Wyglądał niezręcznie. Rodzice są rozbici, zaczął. Wiem. Czemu ich tak traktujesz? Ja ich traktuję źle. Kamil, przez całe życie byłam niewidzialna. A teraz, gdy mam własne życie, własny sukces, oni są urażeni, że ich nie potrzebuję. Ale oni cię kochają. Może. Ale nigdy tego nie pokazali. Nie tam, gdzie było to ważne. To przeszłość. Przeszłość kształtuje, kim jesteśmy. Wasza przeszłość była pełna prezentów i imprez. Moja była pełna nie stać nas. Kamil milczał. W końcu powiedział: Nigdy o tym nie myślałem. Przepraszam. To było coś. Ślub był piękny. Pięćdziesiąt osób, które naprawdę nas kochały. Rodzice przyszli, siedzieli cicho, obserwowali. Po ceremonii tata podszedł. Pięknie wyglądasz, córeczko. Dziękuję. I piękny ślub. Bardzo elegancki. Tak. Mógłbym poznać twojego męża? Przedstawiłam ich Adamowi. Był uprzejmy, ciepły. Rodzice wyglądali na zaimponowanych. Mama cicho zapytała: Dokąd jedziecie w podróż poślubną? Malediwy. Dwa tygodnie. Willa nad wodą. To musiało kosztować fortunę. Dwadzieścia tysięcy. Daliśmy sobie to w prezencie. Wyglądała, jakby liczyła w głowie wszystkie pieniądze, które wydałam. Wszystkie pieniądze, które zarobiłam bez ich pomocy. Wesele minęło szybko. Gdy goście wychodzili, rodzice zostali na końcu. Dziękujemy za zaproszenie, powiedział tata. Nie ma za co. I, I przepraszamy za wszystko. Wiem. Mama spojrzała mi w oczy. Jesteśmy dumni z ciebie. Zawsze byliśmy, tylko nie potrafiliśmy tego pokazać. Za późno na to, mamo. Rozumiem. Wzięła głęboki oddech. Ale mam nadzieję, że kiedyś może znajdziemy sposób, żeby to naprawić. Może. Wyszli. Adam objął mnie. Dobrze się czujesz? Tak. Po raz pierwszy od lat czuję się wolna. Miesiąc po ślubie zaszłam w ciążę. Urodziłam córkę, Zofię. Rodzice chcieli przyjść do szpitala, ale nie pozwoliłam. Dopiero po tygodniu, gdy byłam gotowa. Gdy mama wzięła Zofię na ręce, płakała. Jest piękna. Tak, jest. Będziemy dobrymi dziadkami, obiecała. Zobaczymy. Dziś, dwa lata po ślubie, relacje z rodziną są skomplikowane. Widuję ich raz na dwa miesiące. Kamil się ożenił, wielkie wesele za 120 tysięcy, jak planowali. Było piękne, ale puste. Jakub skończył studia, dostał pracę. Rodzice dalej go finansują. A ja. Moja kariera kwitnie. Dostałam awans, wiceprezes do spraw finansowych, 60 tysięcy miesięcznie. Mój majątek osobisty przekroczył milion złotych. Rodzice dowiedzieli się tydzień temu przez kogoś z rodziny, kto widział mnie w wywiadzie branżowym. Mama zadzwoniła. Widziałam cię w internecie. Wiceprezes? Tak. Dlaczego nie powiedziałaś? Bo nie pytałaś. Natalia, przestań. Jesteśmy rodziną. Mamo, rodzina to ludzie, którzy świętują twoje sukcesy i wspierają porażki. Przez lata robiliście to tylko dla synów. A teraz chcemy to robić dla ciebie, kropka. Nie potrzebuję tego już. Ale prawda jest taka, może kiedyś znowu będę. Może kiedyś wybaczę. Ale nie dziś. A wiecie, Ceo? W zeszłym tygodniu dostałam kolejną ofertę stanowisko w międzynarodowej korporacji 100 tysięcy złotych miesięcznie. Zastanawiam się. Napisz w komentarzach z jakiego miasta nas słuchasz.